Żyjemy w coraz bardziej niespokojnych czasach. W czasach, w których ryzyka globalne i lokalne tworzą zagrożenia nieznane od dziesięcioleci. Kryzysy ekonomiczne, starzenie się społeczeństw, imigracje, opieka zdrowotna to tylko wierzchołek góry lodowej. Jak skutecznie diagnozować najważniejsze wyzwania społeczne, gdzie szukać rozwiązań, na czym opierać projektowanie usług społecznych w przyszłości i jak w nowoczesny sposób zadbać o pracowników pomocy społecznej. O tym wszystkim będzie mowa podczas Mazowieckiego Forum Społecznego w Warszawie. Wystąpią m.in. profesor Mirosław Grewiński, profesor Ireneusz Krzemiński, Wanda Traczyk-Stawska, dr Joanna Staręga-Piasek i wiele innych autorytetów i specjalistów. Debaty, dyskusje, spotkania, wywiady, a także gala nagród z okazji Dnia Pracownika Socjalnego. Mazowieckie Forum Społeczne, 24 listopada w Warszawie. Grzegorz Nawrocki, zapraszam i do zobaczenia.